Z tej strony jest Muszkin, tylko sobie no. Wszystko mam wszystko gotowe. Sobie jeszcze kucnę, o. No i co będziemy robić? Zobaczmy, co tu jest. Dobra. Moje żelazo jest. Fajnie. Moje itemki też są. Dobra, fajnie jest. Jestem w ogóle Muszkin i chciałbym powiedzieć, że nie ma za fajnej sytuacji, więc musimy szybko iść spać, bo rano trzeba wstać. A co będziemy robić rano? Moi drodzy, ja wam pokażę, co tu się dzieje i wy mi powiedzcie, czy to tak powinno wyglądać. Oczywiście, że nie. Więc zobaczmy, co tu w ogóle mamy. Andezyt. Nie. Weźmiemy sobie wszystko, co najpotrzebniejsze. Na dobrą sprawę powinienem troszkę zrobić porządeczek tutaj. Ale cóż, to na spokojnie, na spokojnie, kochani. Ogólnie w najbliższych odcinkach, moi drodzy, pokażę wam, co spróbujemy zrobić. Widzicie tą grotę? Tak, też ją widzę. Ale co w związku z powyższym? Otóż, moi drodzy, to z powyższym, że my, żeby coś się działo na tych moich kwadratowych przygodach, żeby się po prostu coś wydarzyło, no. Na razie mi andezytu na tyle, diorytu na tyle starczy. O, już się nawet nauczyłem rozpoznawać. Dla mnie to był jeden ciul wcześniej. Ale zaraz wam pokażę, co zamierzam z tym zrobić. Bo tu jest kolejna ciekawa sprawa. Otóż widzicie ten dom? Tak, na pewno widzicie. Ale co w związku z powyższym, no. Otóż, moi drodzy, tutaj będzie na pewno, co by tu zrobić. Na pewno to mi się przyda. Tak. To jest Kajzega, czy tam przycinarka. Raczej przycinarka. Ale wiem, że niektórzy mogą się mylić. W sumie się nie dziwię. Ale nie, to nie, to pasuje bardziej na ty. A może to narzędzie postawić na stole warsztatowym.
O. Nie. Kochani. To jest mega złe. Co z tym zrobić, kurwa. Dobra. Niech właściwie stoi przy tym. Wiem, że to wygląda... Nie! Chłopaki. <laughs> To wygląda jak w domku jakaś psychopaty. Nie, proszę nie. Takie rzeczy to powinny być... O! A może tu? No i fajnie. Teraz tak. Co nam właściwie potrzeba? Na pewno jeden dioryt. A czy andezyt. A nie. A dioryt to nie jest taki śnieżno-biały? No cóż. I mam dylemat. A może zrobić coś takiego? A zresztą raz kozie śmierć. No. Jest troszkę lepiej. Ale kurde. To tak wyglądać się może. Trzeba, moi drodzy, to naprawić. I zaraz wam powiem, co kochani zrobimy. Tu potrzebujemy dachu nad głową. Ale do tego skorzystamy z... Oczywiście siekierka na pewno się przyda. Co to jest? Deski świerkowe się przydadzą. I może... Zarąbiście. Ogólnie zamysł jest taki, żeby zrobić z pewnego rodzaju strych. No dobrze, strych. Ale nie no. To jest mega złe. Złe to jest to, co robię. Kurde. Ale nie ma. Nie ma rady. Trudno. Zróbmy w ogóle może jakieś, moi kochani widzowie. Zróbmy może, co my tu mamy? O, patyki, patyki, patyki. No dobrze. Mamy patyczki. I co z tymi sobie patyczkami sobie zrobimy? Chyba w tyłek nie wsadzimy za przeproszeniem. Więc potrzebujemy oczywiście drabinki. Drabinki, ale po co, na co mi to? Moi drodzy. Moi drodzy. Ups.
Sorry, ale się coś właśnie chyba zesrało. No nic. Się zrąbało, ale to naprawimy. Naprawdę naprawimy. Bo to tak być po prostu nie może. Co my to zrobić? Może by tak zrobić siekierkę? Nie, siekierkę mamy. Co by tu zrobić, kochani, co? Co by tu zrobić? Moi drodzy. Moi drodzy. Otóż mamy patyczki. Mamy drewienko. Nie wiem po co. Nie, nie, nie. Jak już muszę robić... O... Nie no. Potrzebujemy na pewno tego drewienka. Ostatnio w ogóle kaczujemy las. A tak być może. Jak już wycinamy jakieś drzewa, to należałoby zasadzić na ich miejscu nowe. No cóż. O, wiem czego nie mamy. Kochani widzowie. Wiem czego nam trzeba. Idziemy do lasu jeszcze raz. I wytniemy sobie może brzózkę. Tak, ładną białą brzózkę. Brzuski mamy tutaj, które będzie trzeba urąbać, odrąbać, żeby było fajnie. Dobra, mamy to. Idziemy do domu. No. Wchodzimy spokojnie. No. Mamy to. Może by tak zrobić jeszcze. To nam się przyda. I może jeszcze to nam się przyda. Powinno starczyć całość. Oczywiście będziemy musieli na szybko sobie postawić domek. Domeczek mamy oczywiście. Ale taki jakby domeczek, bo do mieszkania na dzień dzisiejszy się nie nadaje. Ale możemy coś z tego wykombinować, bo musimy gdzieś żyć. I chyba mi przyszedł do głowy kolejny pomysł, którego wam jeszcze nie zdradzam. Bo naprawdę to, co mam w zamyśle, Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. To nam potrzebne. Bo ogólnie zamysł mam taki, żeby zbudować jakiś staropolski domek. Ale na taki staropolski domek trzeba dużo drewna. I akurat mieszkam w idealnym miejscu. Jednak co w związku z powyższym? Oczywiście będę musiał sobie schować itemki, ale to już po nagrywce raczej. I spróbujmy. Oho! Nie mam dachu, więc muszę iść spać, bo jak nie będę przez dłuższy czas po prostu spał, to mogą pojawić się sza. A jeśli ktoś nie wie, co to sza, to odsyłam po prostu do kanałów Paliona, oczywiście Wojana oraz Kati. I jak już się zapoznacie z materiałem, to zapraszam ponownie, bo wtedy będziecie wiedzieli, co to jest sza. Podpowiem, że a ktoś komuś się nie chce oglądać tych wszystkich filmów, bo nie we wszystkich odcinkach ich takie sza się pojawiają, to podpowiem, że to są takie straszne nocne stworzenia, nie tyle co straszne, co po prostu niebezpieczne, które pojawiają się nocą, jeśli przez dłuższy czas nie śpimy. Ci, co są wtajemniczeni, chyba się domyślają, o jakiś potworach po prostu mówię, bo nawet w pewnych ogólnikowych nazwach nazywają się potwory. Oczywiście nie mówię, jakie potwory, bo żeby nie zdradzić się, bo są takie zwierzęta. I to jeszcze gorsza od smoka kresu. Tak, bo jest taki smok. W ogóle jest smok w Minecraft, o którym jeszcze nie wiecie, ale się... No dobra, wiecie. Ale jeśli go u mnie nie widzieliście. Ale może kiedyś go zobaczymy. Jednak... Ludzie.
Chyba nie do końca to przemyślałem. Aż chcę się zakląć, że też nie mogę tego zrobić. No cóż. Nie ma co. Tak. Zróbmy to, co trzeba. No niestety, nie ma co płakać. Wezmę to. To. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Po zamianie z tym o. Zobaczymy, jak to będzie po prostu wyglądało. Jak będzie wyglądało fajnie, to fajnie, to dobrze. A jak nie, to trudno. Ale wystarczy, zdaje mi się, że brakuje nam jeszcze jednej rzeczy. Mianowicie ulala. Źle się dzieje. No dobra. Mamy patyczki. O nie. Musimy zrobić szybko patyczki wybrać z naszej tabelki. I po prostu będziemy musieli zrobić ognicho i jedno wystarczy. O. I pięknie. Niech nam się gotuje. I dobrze. Dobrze jest. Teraz możemy sobie wyrąbać dziurki na nasze okienka. Tak, bo to będą okienka. Bo właściwie potworów się bać nie musimy. Przynajmniej nie w ciągu dnia. I jednak to nie zwalnia nas od obowiązku zabezpieczenia naszego domku. Ale zaraz, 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 zaraz. Czy ja wszystko dobrze zrobiłem? Tak. Mamy mieszkanie. Bez zestawu hipotecznego, ale przynajmniej mamy gdzie się schronić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I coś mi się widzi, że to będzie ciekawa konstrukcja. Jednak, żeby była jeszcze ciekawsza, To zobaczmy jeszcze, czy mamy jakieś... Trzeba nam bardzo dużo desek. I trzeba nam... Raz, dwa, trzy. Zobaczmy, jak to się prezentuje w praktyce, bo może być ciężko i czuję, że ciężko po prostu będzie. O, przynajmniej mamy domek. No. Zobaczmy jeszcze pod tym domkiem. O. Otworzymy sobie jeszcze okienka. No. Moi drodzy widzowie, widzicie? Już mamy ładny domek. Co prawda ciemne te okienka, ale zobaczymy, jak to prezentuje się z zewnątrz. Wow. Jeszcze taki ganeczek by się przydał. Dobra. Tak swoją drogą to miałem kiedyś właściwie domek z ganeczkiem. Nie wiem, czy ktoś pamięta, bo część może nie wiedzieć, bo podejrzewam, że jesteście nowi raczej. Albo mogą być i starzy. No cóż. Weźmy, nie pieprzmy. No. Potrzebuję tego. Tego. Taki troszkę podlaski ten domek, ale cóż. Ja nie mogę, podlaski powiedziałem. No cóż, trudno. Dobra. Tak są raczej sami faceci. Nie no, chyba coś poszczeniłem troszkę. Może nie? No cóż. Trudno. Że pomyśleć, że nie mogę nawet... O. Od boku niech się otwiera.
No i możemy się chyba żegnać powoli. Na następny dzień, no, z tych sobie zostawimy. Na dziś możemy się po prostu żegnać. No. Dziękuję, że z wami ze mną dotrwaliście do tego momentu. No i cześć.